Z nóg. Wrócę do domu i trochę się prześpię. Bez jaj.
Empire Sanitation, mówi Eddie.
E, hej, e, próbuję namierzyć rzeczy, które przez pomyłkę zabrano ze śmietnika pod moim...
Numer kontenera?
E, e, chwileczkę. E, sześć cztery cztery siedem sześć.
Trasa trzydzieści trzy, śmieciarka skończyła pracę. Pożegnaj się z tymi rzeczami.
Zaczekaj, proszę. To ważne. Sprawdzisz, gdzie jest ta śmieciarka?
Ech, zobaczmy. Dobra, chyba powinna być w garażach miejskich na Bowery i Grand.
Dobra, dzięki, Eddie. Garaże miejskie, Bowery i Grand. Żaden problem. Reszta rzeczy niespecjalnie mnie obchodzi, ale muszę odzyskać pendrive'a. Łatwizna! Kto by nie znalazł pendrive'a w trzydziestotonowej śmieciarce? Zapisałem na nim lata badań. Wszystko od czasów liceum. No jasne, zamknięte. Jeszcze ktoś by ukradł śmieci. Może jest jakaś inna droga.
Nie dojdzie do włamania, jeśli niczego nie wyłamie, prawda? Dobra, bez paniki. Może jeszcze nie wysypali śmieci. Nic. Dobra, można panikować.
Empire Sanitation, mówi Eddie.
Sorry, jest jakaś szansa, żeby śmieciarka trafiła gdzie indziej?
No, chyba tak. Pewnie jest w zachodniej części Chinatown.
Super, już tam ruszam.
Słuchaj, to nic pewnego, ale czasem chłopaki zatrzymują się na pizzę, nim skończą robotę.
Naprawdę? No to zajrzę do pizzerii. Gdzie zwykle chodzą?
Do jednej z tych małych, rodzinnych.
U Jerego?
Nie, to na północy.
Miałem na myśli oryginał.
E, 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 nie, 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 to było coś na L.
U Larry'ego?
To na wschodzie.
E, u Leo.
U Leo, tak, to może być to. Kurde, uwielbiam Leo.
Podrzucę ci jedną. Zasłużyłem. Zaraz, chyba widzę śmieciarki. Dzięki, Eddie! Śmieciarki powinny być blisko. Nie, to nie to. Na pewno jest tu gdzieś jeszcze jedna śmieciarka. Ani śladu moich rzeczy. <laughs> Ale za to jaki interesujący zapach. Eddie, musisz mi pomóc.
Tam też nie, co?
Jesteś pewien, że tu byli?
No mogli zmienić trasę ze względu na nadchodzący wiec Osborna. Jeśli zabrali twoje rzeczy z trzydziestej piątej, powinni być teraz w spalarni.
W spalarni?
Przy Manhattan Bridge. Lepiej się pośpiesz.
Jest spalarnia. Obym tylko zdążył. O, o, ktoś ma kłopoty.
Pomocy! Dzięki, Spidermanie.
W porządku?
Tak, dzięki. Ten gang od kilku dobrych dni terroryzuje całą okolicę. W drodze jest ich już pewnie więcej.
Będę na nich uważał. Hej, mógłbym tu poszukać kilku osobistych rzeczy?
Nie krępuj się. I tak muszę wypełnić raport.
To chyba on.
Obyś tu był, obyś tu był. Jest! Ach, oby nadal działał. Uff, wszystko jest na miejscu. Ale numer. Mój stary prototyp. Niezły bajer. Dlaczego go nie ukończyłem? Ach, chyba mogę coś z tym zrobić. Udało się.
Patrzcie, to facet, który udaje Spidermana.
O, o.
Zabić go! Nie! Nie! Walczy z nami wszystkimi naraz? Lepiej znów paciorek! Prosiłem! Mu nie dołożę!
Dobra, ten wieczór wygląda inaczej niż bym chciał. Gdzie mam przenocować? Może u M J? No dobra, to jak mam ją przekonać, by udostępniła mi kanapę? Nie, pomyślmy. E, M J, tu Peter. Mógłbym u ciebie przenoc... Ech, to zbyt oficjalne. M J, <laughs> hehe, byłem właśnie w okolicy i... Ach, żenada. Cześć M J, skoro znowu ze sobą gadamy, pomyślałem... Ach, to po prostu żałosne. Dlaczego tak się tym przejmuję? Tylko się przyjaźnimy, tak? Przy-, przyjaciele ciągle u siebie nocują. Nie ma w tym nic dziwnego. To tylko kanapa. Kanapa M J. Ach, o czym ja myślę? O, nowe powiadomienie. Ha! Materiał M J został opublikowany. Spróbuję znaleźć jakiś inny nocleg. Pewnie i tak jest zajęta pracą. Szkoda, że Harry'ego nie ma. Poratowałby mnie.